Łączy nas dzisiaj pamięć o Leonie Wyczółkowskim, artyście związanym z naszym regionem, z naszym miastem. Cały rok obfitujący w różnego rodzaju wydarzenia ma o tym nam przypominać nie tylko nam tutaj mieszkańcom, ale także i poza granicami naszego miasta. Stąd skorzystam z okazji, podziękuję panu dyrektorowi Michałowi Woźniakowi, który jest tym liderem tych działań i myślę, że dzięki jego staraniom, dzięki grupie przyjaciół, którą zebrał wokół siebie, wokół tej idei, to zadanie wspaniale wykonuje. Dzisiaj zasadzimy drzewo. Drzewo, które stanie obok kilku co najmniej innych, które są poświęcone pamięci innych osób, jakże ważnych dla naszego miasta, przyjaciół naszego miasta. Cieszę się, że będę mógł w tej uroczystości wziąć udział. I ostatnie dwa zdania. Serdecznie dziękuję za tak wspaniałe inicjatywy i panu Józefowi Heroldowi, i panu Stefanowi Pastuszewskiemu. Tydzień temu mieliśmy okazję być także razem na Parku Kazimierza Wielkiego. Witaliśmy kolejny element fontanny Potok. Takie wydarzenia właśnie z inicjatyw mieszkańców, które się pojawiają, wypływają z serca, jakże są cenne. Ja jako prezydent i myślę, że i Rada Miasta, pan przewodniczący radni tu obecny, z wielką chęcią je wspieramy i tak będziemy czynić dalej. Serdecznie dziękuję.
A możemy tutaj...
Proszę bardzo. Zobaczcie, telewizja. Kiedy wodę lejemy, pani dyrektor? Leonowi Wyczółkowskiemu, wybitnemu malarzowi, grafikowi i pedagogowi, jednej z czołowych postaci polskiego życia artystycznego przełomu XIX i XX wieku, patronowi Muzeum Okręgowego w Bydgoszczy, z okazji roku Leona Wyczółkowskiego, ogłoszonego przez Radę Miasta Bydgoszczy, 160. rocznicę urodzin artysty oraz z okazji 75-lecia przekazania jego spuścizny miastu przez żonę Franciszkę Wyczółkowską, mieszkańcy Bydgoszczy. Bydgoszcz, 2012 rok.
Tak jest.